Dobra.
Dzisiaj zaczynamy informować o kanale społecznym.pl.
Społeczny świat, świat tak zwanych NGO w Polsce, to świat objęty trochę tajemnicą, nieznany społeczeństwu, pełen też w społecznej świadomości uproszczeń, stereotypów. Dlatego stworzyliśmy kanał społeczny. To pierwszy materiał, który Państwo oglądacie. Skąd ten pomysł? Opowie pomysłodawca Paweł Łukasiak.
To jest praca takiego dość dużego już zespołu, także trudno mówić o jednej osobie jako o pomysłodawcy, natomiast niewątpliwie istnieje ogromna potrzeba komunikowania o działaniach organizacji pozarządowych, o tym, co robią wolontariusze, wolontariuszki, liderki, liderzy, w ogóle o tym, jak trzeci sektor funkcjonuje, ale bardziej takiej perspektywy z jednej strony publicystycznej, a z drugiej pokazującej sposoby, mechanizmy, które są wyjątkowe, charakterystyczne dla organizacji pozarządowych. Czym one tak naprawdę odróżniają się od świata biznesu i od świata administracji.
No właśnie, ja będę mówił o tym z perspektywy tych buntowników, ale takich pozytywnych buntowników, nie bez powodu. Ludzi, którzy wierzą, że są w stanie wywołać jakąś pozytywną lawinę swoim działaniem, którzy nie zgadzają się na zastany stan rzeczy, odpowiadają na różne kryzysy. A ty chcesz pokazywać, jak NGOsy, jak organizacje pozarządowe funkcjonują, jaki jest modus operandi, w jaki sposób radzą sobie z problemami często lepiej niż biznes czy niż sektor publiczny.
Tak, dlatego że organizacje pozarządowe opierają się na różnych filarach, na których z natury rzeczy nie mogą się oprzeć inne podmioty. No, o tym pisaliśmy w dwóch naszych ostatnio wydanych książkach. Jedna to jest Odkrywając wolontariat, o wolontariacie, o jego sensie, o tym, czym jest naprawdę, a druga książka Wszyscy jesteśmy po tej samej stronie, o filantropii. I można byłoby powiedzieć tak, że organizacje potrafią te mechanizmy, które są dla nich charakterystyczne, wykorzystać z korzyścią dla społeczeństwa, ale jednocześnie w taki nieegoistyczny sposób, budując po prostu dobra wspólne. Czyli w oparciu o wolontariat, o współpracę z darczyńcami, budują dobra wspólne, które służą mieszkańcom i z tego powstaje wiele fajnych, bardzo potrzebnych rzeczy. Z drugiej strony są interwencyjne, akcyjne, ale też tworzą dużo refleksji, no też świadczą różnego rodzaju takie usługi, projekty naukowe, badawcze. Także rozpiętość zaangażowania organizacji jest gigantyczna.
Tak, no my kiedy rozmawiamy, to potrafisz nas zarazić taką bardzo pozytywną energią, bo bardzo szczerze wierzysz, że kanał społeczny jest potrzebny i wypełnia jakąś lukę, coś czego nie ma. Skąd ta wiara?
Dlatego, że jest taka potrzeba. Jestem wielkim zwolennikiem takiego myślenia, że działania nasze muszą odpowiadać na jakąś potrzebę. Jeżeli takiej potrzeby nie ma, no to one do pewnego stopnia będą nieskuteczne. Trafią w próżnię. Natomiast takich kanałów komunikacji, audycji, programów, które by opowiadały o różnych formach społecznego zaangażowania, o różnych formach funkcjonowania organizacji pozarządowych, bardzo w Polsce brakuje. Taki kanał społeczny razy 100 to dopiero byłaby jakaś solidna podstawa do komunikowania. Także myślę, że biorąc pod uwagę, że mamy tam około 130 tysięcy samych organizacji zarejestrowanych, z tego tam działających powiedzmy 80 tysięcy. To już jest podstawa do tego, żeby zapytać, no dobrze, czy nie warto opowiedzieć, co one robią?
Tak, no bo tego tak naprawdę o tym się nie mówi ani w wiadomościach, ani w gazetach, ani tym bardziej na jakichś serwisach plotkarskich. Można powiedzieć, że troszkę przecieramy szlak, z motyką na słońce idziemy, no bo musimy od zera zbudować ten fundament, pokazać, ale pokazujemy tak naprawdę niesamowite historie ludzi, którzy pomagają, którzy zmieniają świat, bo ta zmiana często się zaczyna oddolnie, a nie odgórnie i o tym chyba ludzie zapominają. Tak, no mi osobiście zależało na tym, żeby właśnie pokazać prawdziwe historie ludzi, żeby to były prawdziwe rozmowy, nie takie może bardzo sztywne, nie bardzo profesjonalne, ale wgryzające się głęboko w to, dlaczego się tak zaangażowali. Często to są zaskakujące historie, że na przykład to jest tradycja rodzinna taka pomagania, albo że jakiś konkretny incydent natchnął kogoś do, na przykład tak jak Magdę Pocheć, założenia FemFundu, tak? Więc
No tak, no, na przykład FemFund jest jednym z przykładów filantropii progresywnej, filantropii feministycznej, ale mamy jeszcze filantropię rodzinną, mamy filantropię lokalną, mamy venture filantropii, mamy filantropię, która jest oparta o różne podejścia, wartości i tak naprawdę dopiero zaczynamy tę opowieść w Polsce. Tak naprawdę dopiero uświadamiamy sobie wszyscy nawzajem, w jak różnorodnym i ciekawym świecie żyjemy.
Sporo tego jest. Jest o czym opowiadać.
Sporo.
Zapraszamy na kanał społeczny.
Zapraszamy. A pierwszy materiał będzie
1 lipca, we wtorek.
i wtorek 1 lipca i każdy następny to będą dni, kiedy będą pojawiać się nowe materiały na naszym kanale. Serdecznie jeszcze raz zapraszamy.